Czy wie Pani, gdzie znajduje się Gimnazjum nr 1 w Gostyniu?
Tu? Koło
Tak. A na jakiej ulicy znajduje się?
Nie mam pojęcia.
Wiem, ale jako ulica to tam nie wiem dokładnie jaka to jest obok Fary, no ale...
Dobrze.
Mm, Czarnego Legionu. Nie, y, to jest kościelny.
Tak, to
Aż
Y, Tak, znajduje się na ulicy y, Kościelna 4 w Gostyniu.
tak.
Tak, przy farze.
Tak.
No, kojarzę miejsce, lecz nie wiem co tam jest dokładnie.
A wiesz może na jakiej ulicy?
No, wiadomo mi, że gdzieś Kościelna 4.
Dobrze.
Z czym kojarzy się Pani budynek Gimnazjum nr 1 w Gostyniu?
Szkołą, z nauką, no nie wiem no.
Aha. No ze szkołą jedynie, bo z czym?
No z tym, że moje wszystkie dzieci tam chodziły do tej szkoły i kończyły je. I chodziłam na, na wywiady.
Dobrze. Y,
No, z- ze szkołą, z nauką, żeby uczniowie osiągali jakieś wyniki.
Co sądzi Pani o budynku Gimnazjum nr 1 w Gostyniu?
Ładne jest, po prostu wizerunek jest ładnie umieszczony i wizerunkowy jest ładnie w szkole i
No, z wyglądu jest bardzo ładny, z zewnątrz w szkole nie wiem, nie byłam tam dawno już, jak moje dzieci chodziły.
Dostosowany do potrzeb uczniów, nie?
No, z wyglądu jest ładny, w szkole też jest bardzo ładnie. Moja córka uczęszcza do niej, widziałam jak jest w środku. Jestem zadowolona z tej szkoły.
Czy wie Pani, co wcześniej znajdowało się w naszym budynku?
Nie, no tego nie wiem.
Oj, nie, nie przypominam sobie, bo nie pochodzę z Gostynia, nie wiem, naprawdę nie wiem, co by.